Z umieścił tu w liczniku, ale ponieważ spojrzałem tam do odpowiedzi jeszcze, bo tam było troszkę inaczej sformułowane zadanie, tam był ten wzór po prostu podany i trzeba było, było polecenie, aby wykazać, że ten wzór jest prawdziwy. A my odwrotnie, my po prostu ten wzór wyprowadziliśmy. Więc nie musimy wykazywać, że jest prawdziwy, skoro go od początku wyprowadziliśmy. I tam to jest, w tym zadaniu jest właściwie tylko to do liczenia, tam są te jeszcze inne polecenia, ale to znaczy mniej wartościowe, ale to później być może do niego, do nich przejdziemy. Tylko jeszcze pokażę wszystko, co tu jest. Może było nie. To jeszcze muszę to nagrać, znaczy do komputera, potem do YouTube. To jeszcze zajmie mi troszkę czasu. A jest jak zwykle noc. Późna noc. No dobrze. No to tyle, jeśli chodzi o tą dzisiejszą lekcję. Do zobaczenia, do usłyszenia.